Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Lego Batman Video Game. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, no i lecimy z odcinkiem. Dobra, mam nadzieję, że słuchajcie, musicie zostawić tutaj dużo łapek, żeby nie było w dzisiejszym odcinku żadnych błędów, słuchajcie. Musicie zostawić, nie może boję. Dobra. Mamy zwierzyniec. Aha, bo to już przeszliśmy, tak? No dobra. Legowisko pingwina. Dobra, historia. Czyli teraz, słuchajcie, będziemy walczyć z pingwinem, tak? Okej. Nie ma sprawy. Dobra. No i co my tutaj mamy? Mamy pingwina. O kurczaki. Nie, że. Au. Jeszcze mają pistolety, ej. Nie dość, że jeszcze są te, że wybuchają, to jeszcze mają pistolety. Ło, panie. Chociaż nie, czekajcie, te pingwiny chyba nie wybuchają, nie? Czekajcie. Nie, nie wybuchają. A to dziwna sprawa. Dobra, okej. Może sobie poniszczmy troszkę. Albo nie, dobra, wiecie co? Idźmy dalej. Idźmy po prostu, zróbmy to, co mamy zrobić. I zrobimy dzisiaj dwa poziomy. Przynajmniej się postaram zrobić dwa poziomy. Bo chcę jak najszybciej, słuchajcie, skończyć Lego Batman. I już mieć to z głowy. Dobra, cyk, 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 okej. Dobra, to musimy rozwalić z tego, co pamiętam.
Dobra. Dobra. Budujemy... Co to jest? Aha, to jest jakby to powiedzieć grzejnik. No, tylko że tutaj by nam się przydał Robin. I musimy dla niego zrobić przejście. O, już tam sobie pływa. Robin, nie jest zimno w tej wodzie? Okej. Znowu coś się dzieje, słuchajcie, ale dobra. Ze skokiem to zawsze tak będzie, więc tutaj się niczego nie spodziewam, że będzie zupełnie inaczej. Dobra. Ciekawe jak ten mini zestaw w ogóle sięgnąć. No nie wiem. Dobra, i co ja tam muszę zrobić? Zapewne coś zniszczyć? Aha, pociągnąć. Dobra, dobra. Okej. No chodźcie tutaj do mnie. Pyk, pyk. Dobra. Co tam jest u góry? Aha, tam u góry jest mini zestaw. Dobra, wiecie co? Idźmy dalej. Nie wezmę go. Mamy Catwoman! I pingwina. Ja myślałem, że Catwoman już pokonaliśmy, chociaż w sumie nie pamiętam, bo ja Lego Batman nagrywam w sobotę i w niedzielę, więc... Znaczy, nagrywam w piątek. A po co to jest? Nie mam pojęcia. No, Catwoman, schodź z tego, co? Super. Tak, uciekaj. Czy to możemy jakoś zniszczyć? Tak, możemy. Nawet chyba musimy. Jedno serduszko tylko? To są wybuchające, tak? Aha, taki myk. No dobra. Mikrofon mi tutaj, słuchajcie, zasłania widok. No ale cóż, takie życie. Dobra. Znowu musimy pewnie tutaj to zrobić, o właśnie. I co teraz? Dobra, teraz znowu dostanie. I teraz pingwina, tak? No, dawaj, zsyłaj. Nie wiem, czy dobrze to zrobiłem. Mam nadzieję, że dobrze. Okej. Jakoś poszło. Dobra, chodź tutaj, Catwoman. Walczymy sobie.
Dobra, pięknie. I teraz tutaj, myk. No i teraz w tą stronę, fajnie by było. Momencik. I'm back. Dobra. Dobra, chodź. Ja nie mogę, jak ona... Ona jest, słuchajcie, duchem jakimś, czy jak? Bo ona to przeszła tak... Dziwna sprawa, ej. Dobra. Okej. 4 serduszka już mu skusiliśmy. I fajnie jest. No, mam nadzieję, że dobrze. Nie. Niedobrze. Aha, to są wybuchające. Dobra. Teraz jest spoko. A czekajcie, ten pingwin ucieka nam? Czy co? Aha, możemy z nim walczyć, dobra. Ty, gdzie uciekasz? Zaraz cię zwalę z tego. Wow. I spoko jest. Dobra. Znowu cię zaraz zwalę. Czekaj. Tylko tutaj czekaj. O. Super, pięknie. No co tak długo? No, dobra, okej. I tylko jeszcze raz i będzie spoko. O. I taka walka. Aha. Czyli sobie wyskakują z pudełek i sobie wybuchają. No spoko. Chcesz chusteczkę? <laughs> Catwoman, a ty gdzie uciekasz? No właśnie. Dobra. Okej, no to słuchajcie, będziemy kontynuować. Okej, ja nie będę oceniać tej części Pingwin Szaleje, ponieważ słuchajcie, każda część będzie taka problematyczna. <laughs> Mamy Kroko, Nietoperza, Catwoman i naszego pingwina z garniturem.
Dobrze, pięknie. No to pomińmy to sobie. Napisy również sobie pominiemy. To też. O ile się da. To też. No. I teraz będziemy zaczynać poziom. Nie no, czekajcie. Jeszcze nie chcę tutaj być. Teraz będziemy sobie zaczynać chyba powrót Jokera? Tak, powrót Jokera. Co tam, Beksiu? Dobra. Joker u siebie. Okej. Co oni tam kaszlą? <laughs> Mamy stracha na wróble. Mamy pszczołę. Nie, czekajcie, czy to jest pszczoła, czy to jest mucha? Tego to ja kojarzę. On chyba jest z Alicja Krainie Czarów, nie? I mamy samego Jokera. A gdzie jest Harley Quinn? A tutaj jest, no właśnie, mi jej tutaj brakowało właśnie. Mamy trujący ten... No, jak to się nazywa? Uciekło mi z głowy. I co ty kombinujesz, Joker? Szalony kapelusznik, o właśnie. On właśnie jest z Alicji w Krainie Czarów, o właśnie. Dobra. Ale on chyba był dobry, nie? W tej Alicji Krainie Czarów. No nie wiem. Ale to jest Lego Batman, więc... Dobra. Co ty? Na deser nam przyniosłeś... O, Batman sobie... Tak, tak, albo nie, czerwoną, czerwoną kup. Kurczak. Hejo. Dobra. A Robin leci? Leci. Z bombą. Czy z rakietą? Nie wiem. O! Dobrze, że nie wybuchnęła, słuchajcie.
Okej, no to w takim razie Joker u siebie. Więc sobie po prostu znowu nie będziemy zbierać kasy, po prostu będziemy sobie nawalać ich tutaj i zakończymy poziomek w taki sposób. I będzie fajnie. Dobra. Okej, jeszcze to musimy tutaj zwalić. Dobra, możemy to zbudować jakoś? Tak, możemy. To będzie kostium dla Robina. Kostium przyciągający. O, dawno już go nie było. Sobie chętnie tutaj poprzyciągam te klocki. Okej, mamy 10, tak? Tak. Teraz mamy 16. I gdzie są jeszcze jakieś klocki? Tu powinny być, nie? Mhm, i są. Super. No i teraz na pewno mamy 20. Nie, jeszcze nie mamy. A czekajcie, a jak to zniszczymy? Nie, dobra, to nic nam nie dało. No ale tutaj jeszcze są. Więc mamy 25 równe. I jest spoko. Co tutaj nam się zbuduje? A, takie coś. Okej. Czyli możemy to... Ten szlam wciągać, tak? Czy co tokolwiek jest, nie wiem. Dobra. No nie, jeszcze wy tutaj. O, pięknie Batman, pięknie, pięknie. I gdzie mu musimy to tutaj dać? Tutaj musimy dać? No chyba, że musimy tutaj coś zrobić, słuchajcie. Dobra, zejdź nam z tego, Robin. Może po prostu mamy coś zbudować? Albo po prostu to robiliśmy dla mini zestawu. Jakim cudem ty, Batman, zginąłeś? Co się dzieje z tą grą, słuchajcie? Dobra. Mniejsza. Skakuj, Batman, się przebierz. No i teraz zbudujmy zawór, żeby to zamknąć. I jest spoko. Teraz budujemy linę zapewne dla Robina, żeby mógł się przedostać. O właśnie.
I tutaj by mi się przydał Robin. Robin, gdzie ty jesteś? Halo? Aha, on po prostu tutaj sobie stoi i czeka na nas. Dobra. Robin sobie tutaj wejdzie, mam nadzieję. Dobra. Co się dzieje, słuchajcie, z tą grą? Nie mam pojęcia. Dobra. Okej. Weź mi to popchnij, dobra. Fajnie. I jeszcze tutaj tą stronę. I będzie fajnie. Dobra. O, Robin tam już z kimś walczy. Pomóc ci, Robin? Ja nie mogę, ile ich tutaj jest. Ale jakim cudem? Wy to widzieliście? Jakim cudem to... Dobra, nie mam pojęcia, nie wnikam. Dobra, Robin, znowu musisz zebrać klocuszki. I mamy 25? Mamy 25, super jest. Dobra. No i co teraz? I pewnie ten sam wóz, nie? Helikopter? A po co mi helikopter? A nie, czekajcie. Dobra, ja stąd uciekam. Okej, dobra. Taki myk. Dobra. Dobra, fajnie. To teraz zbierzmy ten cały szlam. Ponownie. I będzie super. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Teraz sobie zbudujmy to. I okej. I jeszcze po tej stronie. I będzie spoko. Dobra, Robin, idź tam przełączać. No i idziemy. A, jeszcze trwa poziom. No dobra, okej. Może być, tylko błagam już. Niech tu nie będzie żadnych błędów. Błagam. Sorry, Robin, nie chciałem tutaj w ciebie. Co to jest? Aha, samochód jakiś. Dobra, weź go tam puść.
Dobra. I co my musimy zrobić z tym wozem? Możemy do niego wsiąść? Nie, nie możemy. Jeszcze nie. Ale zapewne za chwilę będziemy mogli. To musimy jakoś wysadzić. Zapewne. Tylko że jak na razie nie widzę tutaj tego kostiumu dla Batmana. Aha, dobra. Takie coś. Ale najpierw musimy znaleźć ten kostium, nie? Czy nie? Czekajcie, co tu jest? Aha. Wszystko jasne. O co ja mam tutaj zrobić? Aha, dobra. Przelecieć. Dobra, nie zauważyłem tego. Sorry. Dobra, złap się. I teraz nam to popchnij ładnie i możemy zbudować coś. I teraz możemy wsiąść, dobra. I pytanie, czy ten wóz może to rozwalać? Tak, może to rozwalać. Aha, no to fajnie. Dobra, to sobie zbudujemy drabinkę. A, coś długo budujemy tą drabinę. Dobra. Aha, dobra. Taki myk. Dobra. I teraz jest ok. Aha. My mamy tutaj tym wozem przyjechać, tak? Okej, dało radę na szczęście. Bo właśnie się bałem, że nie przejedziemy przez to, ale jakoś daliśmy radę. Dobra, zbudujmy to. I co to robi? Aha, jeszcze na razie nic nie możemy z tym zrobić, dobra. To zapewne tutaj musimy coś zdziałać. Aha, tutaj by nam się przydał samochód. No dobra. To w takim razie musimy wejść jakoś na górę, nie? W takim razie. Tylko jak? Pytanie. No nie wiem, nie wiem. Dobra. Możemy coś tutaj zbudować. Robin, co ty robisz? Dobra. I zapewne to musi być tu, tak?
Okej. Aha, dobra. Dobra, pięknie. Dzień dobry i do widzenia. Dobra, mamy mościk, fajnie, fajnie. No teraz możemy sobie polecieć po ten... Znaczy poszybować po ten samochód. Czy wóz, czy cokolwiek to jest, nie wiem. Uważaj, Robin. Dobra, jedziemy, jedziemy. I dajmy go tutaj. I teraz musimy wejść na windę, tak? Dobra, okej. Już myślałem, że ona nie zawróci, słuchajcie. Dobra, wskakuj, wskakuj, Robin. Dobra. Może Batman jakoś wejdzie. Dobra, to nic nie zdziałamy. Dobra, nie chcę mi się z wami walczyć. Może Batman będzie chciał. Jeszcze ten poziom trwa? O, okej. Coś długi ten poziom. Dobra. Zniszczmy to. I mamy kostium dla Robina, tak? No dobra. To zbudujmy. I co to będzie za kostium? Aha, magnetyczny. No dobrze. Może być. No w takim razie to zbudujmy. Słuchajcie, chyba w tym odcinku jest tutaj dużo budowania, nie? Coś mi się tak wydaje. Dobra, musiałem sprawdzić, która jest godzina. I co się teraz stało, bo nie patrzałem. Dobra, do widzenia, do widzenia. Dobra, pięknie. I teraz jeszcze to musimy zbudować. No i Robin ma fajne przejście. I okej, dobra. Robin sobie idzie. No chodź. To już nam się tutaj przydasz. <clears throat> I dobra. Teraz nam to otwórz. Aha. To nam otworzysz. No dobra. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Dobra, mamy chyba koniec. A nie. Jeszcze mamy walkę z tym szalonym kapelusznikiem. Dobra. No gdzie uciekasz?
Nie pamiętam, jak się, słuchajcie, go pokonywało, wiecie? Ale to żaden problem. Zaraz tutaj coś uda nam się zrobić. Dobra. Zapewne muszę to zniszczyć. A nie, myślałem, że to muszę zniszczyć. A po prostu tutaj musiałem sobie stanąć. Dobra. Chodź tutaj, Batman. Stań sobie na tym. I teraz prąd go... Aha, dobra, takie coś. Taki myk. Dobra. Cyk. Aha, dwa razy. Telefon dzwoni? Nie mój. No dobra. Okej. I co, teraz? Co to jest? Aha. Wszystko jasne. Dobra, zbudujmy sobie windę na górę. Dobra. Robin, wskakuj. Pięknie. A czemu na moją dźwignię stanąłeś? Ale dobrze, że stanął, słuchajcie. Dobrze, że stanął. No i pokonany. I Joker nam uciekł znowu. Dobra, okej, więc słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. A jeśli wytrwaliście do tego momentu, to napiszcie w sekcji komentarzy szalony kapelusznik. I wtedy będę wiedział, że obejrzeliście ten odcinek do samego końca, więc trzymajcie się, no i do usłyszenia. Hej! I jeszcze tutaj niech sobie wszystko przeleci i będzie fajnie. Dobra, okej. No to więc trzymajcie się.